Cześć, siemanko widzowie, przepraszam, że tak długo nie było filmów, ale filmy już wracają. I co dzisiaj? Co dzisiaj? Jak widzicie, jestem w Minecrafcie, a zawsze jako pierwszego nagrywałem Robloxa, ale teraz Minecraft, bo jak pamiętacie, w poprzednim odcinku w Minecrafcie, podkreślam, budowaliśmy część tego domku. I dzisiaj to skończymy. Tak widzowie, dzisiaj to skończymy, będziemy tutaj to upiększać. W sumie to może na następny odcinek, albo dobra. Dzisiaj takie kończenie tego. I co, już to zaczynamy. Ile ja tutaj mam materiałów? Oj, oj, oj. Czy nam starczy? Czy nie? Podbudówka musi być. Okej. I uwaga. Okej, jedna ściana jest. Jeszcze trzy. Już część tutaj zrobiliśmy. Jak widzicie, u góry. Nie wszystko. O, tutaj na przykład. Dobra, to zaczniemy od tej ściany. I okej. O jacie, będziemy chyba musieli ścinać drewno. Oj. No i w sumie my ten dom zaraz skończymy. Gdzie jest słońce? Gdzie ja sobie na to zeskoczę? Dobra, mamy jeszcze czas. Bo ja ten odcinek me-, będzie mega krótki. W sumie nie aż taki mega. Ale jeden z krótszych. Oj.
Drewna chyba nam nie starczy. Nie drewna, tylko desek. No ale dobra, budujemy, budujemy. Oj, co ja robię? Co ja robię? Dobra, jeszcze troszkę. Czy ja mam wokół łóżko? Mam, okej. To będziemy się mogli na górze przespać. Aha, sorry. Kurde? Kurde? Okej. I co widzowie? Robimy dach czy nie? Ja myślę, że możemy zrobić, tylko będę musiał coś sprawdzić. Taka jedna rzecz. Okej, to jest to. O kurczaki? Jest tu jakiś cave? Nie, jest coś tam? Ej, jest coś tam na dole? Nie, nic nie ma, okej. O kurde. Albo dobra, to później to sprawdzimy. Najpierw chodźmy spać. Ale tutaj chodźmy już. Jak już tu jesteśmy. Piasek się przepalił, okej, super. Zbierzemy sobie to. Okej. Nie mogę jeszcze spać. No to teraz już będę mógł. Już? Nie, jeszcze nie. Okej, tu już nie ma drewna.
Okej. Idziemy spać. Okej. I już wam mówię, o co mi chodzi. Żeby z drewna, nie z desek, tylko z drewna, zrobić dach. No to ze stak potrzebuję. Nie nazywam, nienawidzę ścinać drewna. To wam od razu powiem. Wolę kopać. Ale nie drewno, tylko w kopalni. Której jeszcze nie mamy. Ale już coś na ten temat przygotowuję. Okej. Na szczęście tutaj jest trochę więcej tych drzew. A bo tam dalej jest las, nie? Czekajcie. Tak, tam dalej jest las. Okej. Okej, mamy dwadzieścia siedem, co nadal to jest za mało. Okej. I lecimy dalej. Okej, te gałązki tutaj obetniemy. Nie chce mi się całego takiego dużego drzewa ścinać. Okej. Sadzonki to nam się przydadzą. Nie zdradzam wam na razie do czego. Teraz na ten pomysł wpadłem. Okej. I ścinamy, już mamy ponad pół staka, grubo ponad pół staka. Cyk, cyk, cyk.
Okej. A jutro, widzowie, jak wiecie, jest event w Steal a Brainrot, czyli ukraść Brainrot. To już pewnie wiecie, ci co grają w Robloxa, i mam dla was niespodziankę. Nagram z, nagram z tego odcinek, z mojego prywatnego serwera. Tak, w Rzeczy samej będzie odcinek z tego. I żebyście się nie martwili, że jutro nie ma odcinka, na przykład o piętnastej, szesnastej, czy o której ja tam wrzucam, ja wrzucam o różnych godzinach. Jak chcę, to nagrywam, jak nie, to nie. Ale żebyście się nie martwili. Czasami też po prostu nie mogę nagrywać. Ale żebyście się nie martwili. O, jabłuszka, przy okazji sadzonki. O, już, pon-, już ponad stak. Nie no, równo stak. Nie, ponad, okej. Żebyście się nie martwili, bo jutro niespodzianka. Film będzie wrzucony po dwudziestej drugiej, a się zacznie przed dwudziestą pierwszą. Może coś koło, y, dwudziesta czterdzieści. No i to będzie jeden z dłuższych filmów na kanale, nie wiem czy nie najdłuższy nawet. Więc taki spoiler macie ode mnie. Okej, a ja się tutaj podbudowuję. Żebyście się nie martwili, także spoczko. Dobra, i żeby teraz nie spaść. Cyk. Okej. Oj. Nie tak. Dobra, skoczę po to. Oj. Nie no. Ach. Ciężki dzień. Oj. Okej. Okej. I możecie powiedzieć, ej, ale przecież tak wygląda brzydko.
Teraz już nie. Teraz już ładnie to wygląda, nie? Wiem, że to jest marnotrawstwo drewna, ale ładnie to wygląda. Franiowo ma ładnie wyglądać. Bo sto odcinków na tym spędzimy. Franiowie. Wspólnie. Bo ja oczywiście pewnie będę grał na Franiowie, ale wspólnie tutaj spędzimy sto odcinków. No jeżeli coś się z serwerem nie wydarzy, bo przypominam, że tak naprawdę to jest Franiowo numer dwa. Oto pierwsze Franiowo straciłem. No niestety, widzowie. Wam też się pewnie tam to podobało Franiowo. No ale straciłem. Nie chcę mówić dlaczego. Po prostu je straciłem. Oj. Ej. A nie, dobra. Nie. Dobra, bloki do podbudówki. Cyk. I łopata. W ruch. Okej. Oj. Mam, okej. Nie no, tak nam na pewno wystarczy. To już mogę wam z góry powiedzieć. Dobrze to obliczyłem. Okej. Cyk. Cyk. Okej, no i my jedziemy. Oj. Mamy kamień, mamy. Zrobimy sobie teraz siekierkę. Okej. Troszkę patyczków. Okej.
Okej. Okej. Okej, no i mamy to. Mamy to, widzowie, jeszcze upiększanie oczywiście. Żeby nie było. Mam drabinki, bo to też będzie ważna rzecz. Mam stack, okej. Okej. I co jeszcze tutaj mam takiego? No oczywiście, że szkło się przyda. Hmm, hmm, hmm. Co by tu jeszcze? No i dobra, no i to wszystko, okej. O, kurczaki. Dobra, przy okazji takie małe przemeblowanko. Zaraz się dowiecie, co ja zamierzam zrobić. Dobra, część drewienka sobie tu włożymy. Jeszcze nie możemy iść spać. Gdzie są moje... Mam dwa craftingi. Deseczki tutaj. Okej. Prześpimy się. Okej. I teraz tak, widzę. Cyk. I cyk. Oj, aż jeden za dużo. Ale to co? A i byśmy potrzebowali teraz pełno kamienia. A już wam mówię dlaczego, tylko... Czekajcie, żeby to wyglądało ładnie. Czy tak to będzie ładnie? Oj. Czy tak to będzie ładnie wyglądać, jak zrobimy coś takiego? Nie, to musi być trochę dalej, to już na pewno. Eksperymenty muszą być.
Ja zaraz muszę zmienić pozycję. O, okej. I jakby teraz to zrobię tak, okej. I czy... Jak to wygląda? Ja się zrobię tutaj porządek. No, fajnie. Tutaj, no bardzo fajnie wam powiem, widzowie. Jeszcze je-, jednak jedną drabinkę potrzebujemy. I co, ja mam tyle klikać, tak? Jedną tylko. Okej. No i jest tu mega ciemno. Zmieniamy to. Jedno szkło. To musi być po dwóch stronach. Okej. Cyk. Okej. No i okej. No i góra skończona. A, jeden piec zniszczymy. Bo tutaj będzie taka... Chciałbym, żeby tutaj była taka jedna podstawowa skrzynka, a do góry, żeby był magazyn. To tą skrzynkę musimy zrobić. Oj. Robimy skrzynkę. A i tylko krzy-, ona się teraz... Nie, ona się nie otworzy.
Okej. I możemy tutaj niepotrzebne rzeczy odkładać. Trzcina nam nie jest teraz potrzebna, łódka. To zostawimy. Tu kilof zostawiam. My kamień. Sadzonki. No dobra, to też. To też. To też nam nie jest potrzebne. To też nie. Łóżko sobie zostawię. Węgiel, pełno węgla, nie jest nam potrzebne. Drzwi. Pochodnie. Piece zostawiam. Po co nam dwa rodzaje ziemi? No i proszę bardzo, widzowie. O, to też nam nie jest potrzebne. O. No a krzemień po co? No i właśnie, widzowie. I tak to się robi. Okej. Ale to już nie koniec, bo się... Aha, jeszcze okna, zapomniałem. Będzie jedno wielkie okno tutaj. Okej. Na razie tutaj zrobimy takie dziurki. Cyk, cyk. I cyk, okej. I szyby. Ale tą pochodnię to sobie odłożę. Okej, tu kolejna pochodnia. Nie będziemy na razie nic tutaj odkładać, bo tych pochodni, no to sobie to wszystko zbierzemy. Wszystko widzieć, gdzie jest za ciemno. Tutaj czemu tak ciemno?
Może to by trochę przesunąć. I dać tutaj jeszcze jedne. W sumie ja bym to tak zrobił. Tak. O. Okej. Cyk. Okej. Okej, i jeszcze tu. Szkło mi się skończyło. Niedobrze. Na szczęście jest tutaj blisko plaża. Dobra, tu jest bliżej piasek. Troszkę tylko. Okej.
W razie czymś to zablokuję, żeby nic mi się tutaj nie dostało. Jakiś mob, creeper, coś tego typu. A ja sobie to wezmę. W sumie nie, mięska nie biorę. Wezmę sobie to. O. Okej. Zaczekam, aż się piasek przepali. To dosłownie chwilkę zajmie. Cztery tylko. O. Okej. I mamy. No i mamy to. Zobaczmy nasze arcydzieło. I jak? Może nie jest to najlepszy domek, ale ważne, że się starałem. Najlepszym budowniczym w Minecrafcie to ja jednak nie jestem. I jak? No nie wygląda najgorzej. Ok, to ja wam dziękuję, że byliście ze mną. Trzymajcie się. Pa, pa.